Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Stalker dwa. Zanim zaczniemy, serdecznie was zapraszam do zostawiania subskrypcji, komentowania, lajkowania i zapraszam na odcinek.
Radio wcześniej mówiłem, że nie mamy komu tutaj ufać, jesteśmy samotnikiem, ale temu chłopu akurat osobiście to bym zaufał. Macie prezent. Wy też tam macie prezent. Tam też macie prezent, jeśli tam coś jest. Przeżyliście to i się obydwoje tam sfokusowaliście? Wiecie co? Jak śmiesz? Jak śmiesz śmiać śmieć? Kurczę, no my nie mamy amunicji na takie zabawy. Dobra, może teraz sobie troszkę z pistoletu postrzelamy. No to wygląda jak jakieś bomby. W skrzynkach nic. Dobra, jesteśmy skłonni w tym momencie wziąć wszystko. Aczkolwiek czysto teoretycznie my tyle tych M P pięć nazbieraliśmy, że w razie najgorszej potrzeby i z tej M P pięć można byłoby coś postrzelać. Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej. O! Nie wyposażaj, wypierdziel to dziadostwo. Szkifo. Skifa, you are my brother. A nie, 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 nie tak. Zostaw to sobie. Dobra, daj apteczkę, bo widzę, że nas coś mocno wymęczyło. A to wywala. Znaczy niby chłopa tysiąc czterysta udźwigu. E, tysiąc czterysta, sto czterdzieści kilo udźwigu. A i tak na nasze potrzeby to dalej za mało. Kombinatoryka tak zwana. I to wcale nie chodzi o matmę. A przynajmniej ładne pieniążki będą z tego. No, znając życie, to mechanik od nas zaśpiewa niemałą sumkę za naprawę sprzętu, bo troszkę żeśmy się poobijali. No, weź sobie wypij wodę. Zejdzie ci to troszkę z tego. No tam schody są, można było coś tam znaleźć ciekawego. No nie, no ja nie odpuszczę sobie, no proszę was. Co jest na końcu tunelu? Prócz radiacji, która nas zaraz zeżre. A, włas. No tak, nic ciekawego nam nie zostawili. Ej, ale śmieszne, że ten. Wyszliśmy z tego i nam radio, ten, radiacja zeszła. Może dzięki temu tajemniczemu artefaktowi. Tajemnicza woda przeszła z kreską. Tak, wszystko, wszystko. O. Troszkę ponadrabiane. Okej, tu jest tunel, którym się wydostaniemy. Jeszcze wodę na drogę nam dali. Leki przeciwpromienne z chęcią. Poink.
Weźmiemy sobie sajgę do łapki. Ale na szczurki to... Na szczurki to my sobie pistolet weźmiemy. My mamy w tamtą stronę lecieć, to oczywiście że pójdziemy w drugą stronę. A, widzicie? No kurde, i znowu to wyposaż. Rozładuj, chłopie, rozładuj, a nie wyposażuj. I gdzie żeś znowu tamtą broń przewalił? No. I teraz możemy iść dalej. Troszkę amunicji żeśmy nazbierali. Jesteśmy gotowi na kolejną falę przeciwników. No chodź tym szczurkiem. U, troszkę was tu jest. Przypominam ci, że nie masz za dużo amunicji. No tak, dzięki. Dobra. Szczury ubite. Dobra, już tego nie będziemy. Nie będziemy tego rozwalać z pistoleciku, bo szkoda nam amunicji. Dawaj noż. Nie proste, że nie idziemy tam. A proste, że jednak tam <laughs> idziemy. No zobaczyłem jakiś tunelik, no to wiecie, no. Dupka swędzi, żeby coś tam poszmerać, popatrzeć, co mają ciekawego. Dobra, troszkę zapasów sobie tutaj odnowimy, widzę. Tylko nie zniszczymy. Apteczki, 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 apteczki. Jeszcze więcej apteczek i o to chodzi. Dobra, tu już walić. Tu już sobie poradzimy sobie. A, dobra, już myślę, że skip nam się zbagował, ale złem się lekko przyciąłem, żeby zjeść sobie kiełbaskę. O. Zaraz kiełbaskę sobie podam z tego. Tutaj też się biją. Nie do wiary. Tylko po to odnowiliśmy zapasy, żeby znowu coś zaczęło do nas strzelać. O ile tego? No dostał głowę ładnie, ładnie. Tego pewnie sami ze sobą poradzili. Jeszcze coś jest?
No. I tak ma być. Cisza i spokój. Oczywiście, że popatrzyłem, czy mam coś do, wy- do wyrzucenia. No nie ma nawet opcji nie przypatrzyć. Rozładuj, upuść, tu wszystko na zielono, zielone, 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 zielone. No. No nie przerywaj nam, chłopie, chłopie. No to coś ważnego robimy, upuść. Dobra. Dobra, jak tak bardzo chcesz, to idziemy się tobą zająć. A nie chcesz nam dać spokoju, to sam nie zaznasz spokoju. Ech. Dobra, ale tak. Tutaj węszę troszkę amunicji. Rozładuj i puść, o to chodzi. Granato? Bierz granato. Też weź amunicję. Weź. Jedzonka nie bierzemy, bo nie chcemy się aż tak bardzo przeciążać. Tutaj kolega też miał A K M-a. Dawaj z niego ammo i oddajemy ci go. Masz, może ci się jeszcze przyda. Ty kolego? Kiełbaska. Tutaj kiełbaskę. Kolejny A K M-ik. Co możemy z tym A K M-em zrobić? Można byłoby go zostawić. Jesteśmy przeciążeni o kilo czterysta. No to jest cztery kilo kiełbasy. Zjedz sobie kiełbaskę. Dobra, dobra. No to obstawiam, że po której ze stron byśmy się nie opowiedzieli, to i tak dostalibyśmy to samo. Czyli chuja wiadomo gdzie i wiadomo w jakim celu. No aczkolwiek jakbyśmy stanęli po stronie instytutu i nie powiedzielibyśmy im o nich, to może by się coś udało. Bo czysto teoretycznie z instytutu, no to po prostu byłyby tu anomalie, musielibyśmy im się pomóc zająć byłym monolitem. I co? I zostałyby jakieś stworki, potworki do pozabijania. Aczkolwiek kto ich wie, czy jednak nie postanowiliby w tym całym chaosie i... Wow. No, musiałem sprawdzić. Nie bym był sobą, jakbym tego nie sprawdził.
No nie, już słyszę, czy cofnęło nas do szczurków? No szczurki były kawałek czasu temu. Dobra, no zatem pobawimy się z wami jeszcze raz. Widzisz. No i tak ładnie nam się wystawiasz. To przeżył. Macie tam. Bawcie się tym. Odciążymy się troszkę. O! Łacie, proszę! A ten par... Czekaj, tak, to jest amunicja pięć cztery pięć, a my potrzebujemy amunicji pięć cztery pięć, czyli to jest to. To daj nam to. Kalaszek i kalaszka nam rozładuj. Pięknie, upuść. To też jak rozładowane, upuść, posegreguj. Tak, to wszystko. Ej, cicho tam. Nie przerywaj mi. O! Kto cię manier uczył? No właśnie widzimy, że nikt nie uczył cię manier. Dobra. I to nas do końca przeciążyło. Rozładujemy sobie tego kalaszka. Tam po prawo jeszcze oczkiem żeśmy zauważyli, że są te... że są skrzyneczki. Te skrzyneczki oczywiście, że otworzymy, ale nie tym, bo nie mam... A, dobra. Na biednego... Może i trafiło na biednego. No ale co poradzisz. To było silniejsze ode mnie. Żeby otworzyć skrzyneczkę pistoletem. Dobra, no to lecimy. Tylko jakby się przez to przedostać przy takim przeciążeniu, to nie będzie proste. Dobra, dawaj, kolejna woda. Długo jeszcze z tego instytutu będziemy uciekać? No patrzcie, no tu jak weszliśmy na wodę, to nic tam się nie stało, ale obstawiam, że to jest tak fajnie pomyślane, że to są gruzy i tu nie ma połączenia z tamtą wodą. To bez sensu to by to było. Co? Kto nas jeszcze tu strzela? E, ktoś sobie pułapkę postawił. Serio, kurwa? W takim miejscu? Tam jest wyłącznik. Czysto teoretycznie, jakbyśmy wyrzucili tu cały sprzęt, moglibyśmy tam, tam, tam przeskoczyć. Co? Pistolet nam się zaciął. Ja. No i tak to? Tu gdzie nas prowadzi? Nigdzie tak naprawdę.
Eee, czekaj. Dobra, zapiszmy. Zobaczmy, czy się uda. Zapisywanie. Skok. O! Pytanie, czy to się udało? Niby to jesteśmy, <laughs> ale jednak trafiliśmy do wody. Czyli dobra, nawet z takim przeciążeniem. Których zastawił tu tyle pułapek. A ja nie mogę. No ja nie mogę. To już jest bezpiecznie? Jest. A my w to strzeliliśmy. I co my byśmy mieli stąd? Bo tu pokazywało tam, byśmy to złapali, tu moglibyśmy poprzeskakiwać. Ale tu nic ciekawego nie ma przecież. Nie wiem, może żeby człowieka w chuja zrobić, to to poustawiali. Ja pierdzielę, nudzi się komuś, naprawdę. Poszedłby do góry się z kolegami pobawić, a nie ktoś sobie postanowił pułapki pozakładać. No kurde, no co jest? Ktoś był bardzo niemiły dla nas. <laughs> Dosłownie. Iść po cichu, jakoś patrzeć, gdzie się idzie, porozbrajać te pułapki. E, powchodzimy wszystkie pułapki, a czemuż by nie? I to jest dziwne, bo tam pokazywało w tamtą stronę, że jest e, przejście, a jak przyszliśmy tutaj, pokazuje, że w tamtą stronę. My idziemy w tą stronę, jesteśmy ciekawi, co tam jest za drzwiami. Znając życie, więcej pułapek. A, e, wiedziałem. Kurde. A, to dlatego tyle tych pułapeczek było, bo coś ciekawego nam tu ktoś po pozostawiał. A, Skiff się zdenerwował, że wszyscy go porzucili, to i, kop, to i kopnął krzesło. No tak, problemy w raju. Co to jest? To jest pancerzyk. Niestety troszkę gorszy, aczkolwiek... No gorszy niestety. Tak, jesteśmy cztery kilo przeciążeni. Półtorej jeszcze. No i git. No i teraz tylko pół roku wracania do handlarzy, żeby to wszystko opierdzielić. A czemuż by nie? Łyknij sobie wodę, kolego. Kurczę, no z minusów ten artefakt alfa w sumie nie został w instytucie, ten go zabrał Uczęga.
Mam nadzieję, że to już nie będzie więcej pułapek. Pułapek więcej nie będzie, ale słyszymy więcej straży. Dobra, masz z noża. Co prawda my później tym nożem będziemy jeść konserwy. Ale ile was tutaj? Dobra, amunicji. A, mam dobry pomysł. Nie atakuj nas, chcemy coś wyjąć, mordo. Nie po dżentelmeńsku. Dobra, już z tego pokorzystamy. No. Coś mi się wydaje, że ktoś tutaj został zjedzony przez szczurki, a no właśnie. No, dzięki kolego za kolejny ciężki wybór. Czy ciężki, ciężki, rozładuj i upuść. No, ale to też nie dało za dużo. Podnieśliśmy jakieś dziadostwo, które no też troszkę tam swoje ważyło. siedemnaście energoli żeśmy podnieśli. A, myślę, że to dalej nie to. Ważymy równo sto czterdzieści kilo. No dobra, ale się ruszać. Nie mamy? Mamy! Uhuhu. Dobra, mamy więcej amunicji. Chodźcie, szczurki. Teraz to możemy się pobawić. Więc jak mamy więcej amunicji, to zapraszam serdecznie. Tak, ja i to moje wyposażanie. To tak, tą broń sobie jedynie możesz wyposażyć. W sensie wyrzucić. No, to nas zaboli zdecydowanie. Już my tak w ciry dostaniemy, w ciry w konto dostaniemy. A handlarze se liczą. Handlarze ci. Szkoda, że nie może, że to nie jest tak jak w poprzednich częściach, że możemy im dać wódkę i oni by nam powiedzieli, eee, dobra, naprawimy ci to taniej. No tak było wcześniej. Trzeba było upić mechanika, żeby nam ponaprawiał sprzęt. W sumie nie, nie jestem pewien, czy to wpływało na cenę. To na pewno yy, w poprzednich częściach dawanie wódki mechanikowi sprawiało to, że mechanik mógł dla nas robić lepsze ulepszenia. Bo ulepszenia miały tiery bodajże do trzech tierów. Pierwszy był za darmo, a na pozostałe dwie trzeba było znaleźć części naprawcze. Części zestawy naprawcze. Uhuhu, kolego, coś ty tu miał. Wektora żeś miał. Tak, czterdzieści sześć kilo. To wy tam pompki, ja to będę tutaj rozładuj. Wektor, no proszę. Nie wiem, czemu to jest integral A, ale śmiesznie. dziewięć dziewiętnaście, do tego powinniśmy mieć sporo amunicji. Pokaż.
Wektor jest bardzo szybkostrzelną bronią. Na amunicję do dziewięć dziewiętnaście, do pistoletów. Jak dwa kilo. A to akurat kiełbaska. No jeszcze, jeszcze nas coś rwie. Dobra, zjedz sobie jedną konserwę. Nie, otwórz, otwórz. A widzicie, biliśmy wcześniej tym nożykiem te przerośnięte krety. U. Ty, nie wypał, co jest? No. No ten to aż za dobrze wypalił.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Mm.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він...
Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна.
To nie jest ten wcześniejszy gość, z którym gadaliśmy? O ła, ty, kurwa, co jest?
Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня. Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти, це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся.
Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що...
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт.
А, твою ж!
Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи!
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.
Лодочка про якийсь сигнал казав. Що це?
Гадаю, це якраз та хрінь, яка навіть таку мирну людину, як Хорс, змусила на нас накинутись. У лодочки, звісно, серце йокне, коли він про це дізнається.
Що там на острові взагалі відбувається?
Та хрін його зна! От де Шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок. Треба, Скіфе, витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти.
А ти не думав, що у всьому, що відбувається, винен Шрам?
Вони з вартою б'ються за зону, а гірше стає іншим. Ти в курсі, що Шрам намагався завадити Даліну повторити карибський експеримент? Може, і моноліт повернувся, бо йому не давав спокою виконавець бажань у дічазі.
Я не знав про Карибський, Скіфе. Я не працюю на Шрама, і Іскра не звітує мені, що і де вони роблять. Але ти правий. Шрам іде пробоєм. Питання лише, чи до тої зони ця його коротка дорога.
Добре, я допоможу лодочці.
Так, давай так і вчинимо. Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама. Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав.
Dobra, i my.
Stop! W tym momencie przerwiemy ten odcinek. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że go oglądaliście i miłego dzionka.